tvPodkarpacie.pl.
Proszę Państwa, 27 maja tak się życie potoczyło, że Prawo i Sprawiedliwość razem z Prawicą Rzeczpospolitej objęło rządy w tymże województwie. A tak się również i moje życie potoczyło, że po 9 latach funkcjonowania tutaj w Brzozowie, pracy w Brzozowie, zostałem członkiem Zarządu Województwa Podkarpackiego, odpowiedzialnym za służbę zdrowia i za ochronę środowiska w tymże całym województwie. W imieniu marszałka Ortyla, który tutaj nie mógł być, chciałbym pozdrowić Państwa i przedstawić taką krótką sytuację, co zastaliśmy. Po pierwsze, zastaliśmy trudną sytuację finansową. Tak naprawdę dużo zadań, które mogły być wykonywane i czynione z pieniędzy unijnych, zostały czynione z pieniędzy marszałkowskich bezpośrednio i tak naprawdę bardzo ciężko w tym roku będzie zbilansować budżet województwa. Ta sytuacja rzeczywiście jest trudna i ciężka i przed nami te pół roku tego roku i następny rok. Mamy nadzieję, że ewentualnie będziemy się starać to wyprowadzić na prostą. A jednocześnie zastaliśmy pewne opóźnienia dość znaczące. Tutaj marszałek kilka razy w telewizji już mówił o opóźnienia dotyczące instalacji w całym województwie bezprzewodowego internetu. Opóźnienia w powstawaniu kierunku lekarskiego w Rzeszowie. Tak naprawdę czynimy te starania. Klasyczny przykład, że w tym momencie w dniu wczorajszym została podpisana umowa i przekazanie dwóch działek na terenie szpitala imieniem Świętej Jadwigi w Rzeszowie z przekazaniem na Uniwersytet Rzeszowski. Tam będzie budowane kolegium nauk o ziemi i w tym momencie jest szansa, że no nie 2014, jak poprzednicy mówili, bo takich szans nie ma, ale tak naprawdę być może 2015, że taki kierunek lekarski powstanie w Rzeszowie. Ale jednocześnie zarząd ma taką trochę inną wizję rządzenia. Tak naprawdę ja zawsze podkreślałem, będąc radnym opozycyjnym, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a u nas wszystkie drogi i wszystkie pieniądze prowadziły do Rzeszowa. Tak naprawdę zapomnieliśmy w pewnym momencie o tym, że jest jakby to tylko jedna połowa województwa, że były województwo tarnobrzeskie i rzeszowskie, owszem, ono jest w województwie podkarpackim, ale tak naprawdę w tym województwie również jest byłe województwo krośnieńskie i byłe województwo przemyskie. Tak naprawdę te środki nie szły na te tereny. Bardzo na palcach jednej ręki można by policzyć takie inwestycje, które tak naprawdę były finansowane z pieniędzy marszałkowskich. Natomiast 3 dni temu, 4 dni temu odbyło się pierwsze czytanie strategii województwa, nowej strategii na lata 2014-2020. I w tej strategii takie poczesne, duże miejsce zajmują tereny, z których ja tutaj pracuję, w których mieszkam od ponad 30 lat, między innymi piękne Bieszczady, czyli ziemia ustrzycka, ziemia leska, sanocka, brzozowska, ale również te tereny tutaj Krosna czy Jasła. Po raz pierwszy w historii w ramach tej strategii wojewódzkiej powstała substrategia, która dotyczy gmin bieszczadzkich, 12 gmin bieszczadzkich i dotyczy 50 ponad gmin Doliny Błękitnego Sanu. W tym momencie jest szansa, żeby o wiele większe pieniądze tak naprawdę trafiały tutaj do naszych terenów. I główne założenie zarządu, pana marszałka na czele zarządu pana marszałka Ortyla jest takie, aby ten rozwój naszego województwa był rozwojem zrównoważonym. Nie tylko parki technologiczne, nie tylko Dolina Lotnicza, ale również te tereny. Bo tak naprawdę, proszę Państwa, jak się człowieka w Polsce zapyta, z czym się kojarzy województwo podkarpackie, to w 60% powie, że kojarzy się z Bieszczadami, a nie z Doliną Lotniczą, czy ewentualnie z innymi innowacyjnymi gospodarkami. Pamiętajmy o tych terenach. Ja deklaruję ciężką pracę. Ja nic nie obiecuję, ale deklaruję pracę. Deklaruję pracę na pewno, że zarząd się pochyli nad przyznaniem środków na onkologię przeszczepową w Brzozowie, że ta onkologia przeszczepowa na koniec 2014 rok powstanie tu w Brzozowie, że tak naprawdę to nie jest jednostka wojewódzka, bo to jest jednostka powiatowa, ale ona przecież tak naprawdę służy ludziom z całego województwa, a nawet nie tylko z województwa, bo i z całej Polski. Również deklaruję, że było mówione, że obwodnica brzozowska ma powstać w tym roku, że te pieniądze już tam są, że czekają, że w czerwcu się uruchomi. My właśnie pod koniec maja przyszliśmy i zobaczyliśmy, jak są pieniądze. Być może, że one były w kwietniu czy w maju, ale tak naprawdę te pieniądze z przetargów różnych gdzieś tam poszły na górę województwa, natomiast nie trafiły na obwodnicę brzozowską. I jednoznacznie mówię, że w tym roku nie ma szans, żeby ewentualnie ta obwodnica brzozowska ruszyła. Ale ze swej strony deklaruję i zarząd taką widzi wizję, żeby ta obwodnica rzeczywiście była najważniejszą inwestycją i na pierwszym miejscu, nie listy rezerwowej, tylko tej naczelnej listy, żeby ona ruszyła w 2014 roku. Proszę Państwa, nie ma tu, ale mam nadzieję, że tam marszałek Kuchciński i pan premier słyszy. Największą moją pamiątką w życiu, jaką mam, to jest Złoty Krzyż Zasługi, który otrzymałem miesiąc od pana świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego na miesiąc przed jego tragiczną śmiercią. To jest taka największa pamiątka. 9 marca 2010 roku on swoją decyzją podjął taką decyzję i taki Złoty Krzyż Zasługi za działalność profilaktyczną i promocję przyznał dla mnie.
Wiem, że to będzie największa moja pamiątka tak naprawdę do końca moich dni i za to dziękuję, bo tutaj nie ma pana premiera, ale właśnie panu premierowi, że miał takiego brata, który ewentualnie tak działał. I ze swojej strony deklaruję jedno. Do tej pory byłem sympatykiem Prawa i Sprawiedliwości właściwie od początku, od 30 lat. Natomiast tutaj deklaruję, że od przyszłego tygodnia uruchomię procedurę, abym został przyjęty do Prawa i Sprawiedliwości i mam nadzieję, że przyjęty zostanę. Bardzo dziękuję wszystkim.
tvPodkarpacie.pl.